Świeżo po wyjściu z trudnej sytuacji życiowej poczułam ogromny zew wolności, rozwoju. Zaczęłam się dobrze odżywiać, medytowałam, ćwiczyłam jogę i naprawdę bardzo dobrze się wtedy czułam i miałam taki pogląd, że jestem oświecona, że jestem na wyższym poziomie świadomości, że wiem już wszystko, że jestem przebudzona, aż do pierwszego kryzysu. Tym kryzysem był rozsypany kręgosłup i ogromny ból, taki, że chodziłam po ścianach. Wtedy skończyło się moje oświecenie i przebudzenie, a zaczął się poważny kryzys. Gabor Mate mówi o tak zwanym obejściu medytacyjnym. Kiedy to obejście medytacyjne, czyli wchodzenie w taką fałszywą duchowość i takie zachłyśnięcie się medytacją, jogą, ale jest to bardzo często mechanizm obronny, który ma przykrywać różne rzeczy nieprzepracowane w nas. I ustawiają w pozycji właśnie umysłu takiego oświecenia, ale gdy przychodzą trudne sytuacje, wyzwania, jacyś ludzie niefajni na naszej drodze, czy konflikty, czy konfrontacje, to okazuje się, że to tylko taka fałszywa iluzja, która miała na pewno pewne zadanie, bo uważam, że ten okres był mi bardzo potrzebny do dojścia do równowagi i pozbierania się po tych trudnych doświadczeniach i naprawdę się fantastycznie wtedy czułam. To chyba jest jeden z moich najlepszych okresów życiowych, ale mimo wszystko ja rozumiem, że życie to nie iluzja, że będą wybrzmiewać trudne sytuacje w nas, zregresować może nas czasami do naszych traum, że czasami będzie kryzys, że coś nas przerośnie, że stres nas zje. To wszystko może się nam przydarzyć i jeżeli my potrafimy sobie radzić bez fałszywej iluzji, z trudnościami, szukać dla siebie wsparcia, życzliwości, opiekować się, wychodzić z tego, odbudowywać się, być blisko siebie, wracać do siebie, to nie jest nam to potrzebne. Poza tym poznajemy wówczas taką bardziej racjonalną część nas, taką prawdziwą nas, która nie jest oderwana od rzeczywistości, która pokazuje nam nasze cienie, która pokazuje nam nasze słabości i między innymi albo pomaga nam je akceptować, kochać się lub zmieniać to, czego nie chcemy w sobie, na co mamy wpływ. Bardzo często widzę takie posty duchowe właśnie o duchowości, o oświeceniu, o przebudzeniu, o braku oceny i zawsze wtedy przychodzi mi na myśl to obejście medytacyjne, w którym ja byłam Refleksja nad tym i zastanawianie się, na ile to jest prawdziwe. Oczywiście ja tego nie będę oceniać, bo zostawiam ludzi w tych miejscach już, w których chcą być. Natomiast też mam taką drugą refleksję. W momencie, kiedy my mówimy, że to my jesteśmy przebudzeni, że to my jesteśmy w jakiś sposób oświeceni, to stawiamy się wyżej na jakimś piedestale, ta cała reszta jest nieoświecona. To jest punkt pogardy, to jest punkt poczucia wyższości. Z jakiegoś tytułu my potrzebujemy tam być i potrzebujemy tego punktu wyższości i świętości i gloryfikacji siebie. Z jakiegoś punktu patrzymy z nieco wyższością na innych ludzi. Ja swój rozwój oceniam po tym, jak się czuję wobec ludzi takich, którzy upadli, na przykład osoba, która jest uzależniona, brudna, śmierdząca i leży pod sklepem. Co to we mnie budzi? Jak ja do tego podchodzę? Czy jest we mnie odraza, wstręt, bo przypomina mi to moje dzieciństwo? Czy pochylam się nad tym rozumieniem, że to jest choroba alkoholowa, ale też rozumieniem, że każdy ma swoją decyzję w życiu i wybór i ten człowiek tak wybrał. Czy to jest współczucie, czy to jest litość? Ja oceniam pod tym względem, jak ja reaguję w tych rzeczach, które mnie konfrontują sama ze sobą. Gdzie jest moja świadomość wówczas? Co się wtedy we mnie uruchamia? I wtedy się sobie przyglądam. Pamiętam też taki czas, kiedy po tym obejściu medytacyjnym i takiej trochę samotności, wyboru takiej izolacji i zajmowania się sobą, pojechałam sobie na taki babski wyjazd jogowy i co się okazało, że ja nie mogłam wytrzymać hałasu. A wiecie, co było tym hałasem? Rozmowy, plotki na temat mężów, że to się mu gotuje. To było dla mnie tak trudne, mój umysł tak się przyzwyczaił do ciszy i spokoju, że nie mogłam znieść tego, co nazwałam hałasem, a to jest normalny hałas życia. I nie możemy być w obejściu medytacyjnym, bo wokół nas są samochody, które jeżdżą, fabryki, ludzie, którzy głośno rozmawiają, sąsiedzi, którzy się kłócą, więc też musimy się przyzwyczaić do hałasu życia, bo w takiej rzeczywistości żyjemy. Jeżeli się oderwiemy od niej, to będzie nam trudno powrócić do świata. Takie moje refleksje, żeby pobudzić wasze. Pozdrawiam serdecznie.